Minął już ponad miesiąc od czasu ostatniej rozprawy w sprawie dyskredytacji, jakiej dopuścił się potężny mobilizator. Więc postanowiłam zrobić aktualizację, co tam słychać w lifortowskim areszcie śledczym. Co tam porabia Piwniczak, czym się zajmuje jego żona w przerwach między kolejnymi zabiegami z zakresu medycyny estetycznej i które daty trzeba zaznaczyć sobie na czerwono w kalendarzu. Wiadomo, materiał nie dla wszystkich, ale sądzę, że znajdzie się tutaj słuszna grupa zainteresowanych, którzy cały poprzedni rok śledzili razem ze mną debaty piwniczne i mimo wszystko mogą być zainteresowani, co tam u Igora Iwanowicza słychać. Zanim zaczniemy, chciałam wrócić do 29 sierpnia, kiedy to odbyło się posiedzenie apelacyjne. Mam teraz jeszcze kilka dodatkowych, myślę, że w sumie zabawnych faktów. W pierwszej kolejności cała linia obrony związana z apelacją polegała na tym, że Ogórkin ma bardzo zły stan zdrowia i robi się coraz gorzej. A po drugie, wisi nad nim wyrok Trybunału w Gaadze, więc przecież nigdzie się nie schowa. Śledczy obelili te argumenty. W pierwszej kolejności przypomnieli, że są kraje, w których nie uznaje się wyroków Międzynarodowego Trybunału Karnego i to właśnie w takowych mógłby się ukryć Igor Iwanowicz. Co do kwestii zdrowia, na argumenty, że Girkin ma dusznicę bolesną, tylko trzeba mu uwierzyć na słowo honoru. FSB przedstawiło wyniki obserwacji lekarskiej przeprowadzonej w więzieniu, gdzie napisano, że nie ma przeciwwskazań medycznych co do trzymania Igora Wsiewołodowicza w areszcie. Ba, w poprzednim materiale mówiłam, że żonka zrobiła konkretny kipisz, że biedny mobilizator czuje się coraz gorzej i nie chcą zapewnić mu opieki medycznej. Okazało się, że Girkin był pod obserwacją, czuł się lepiej i nawet zaoferowano mu przegląd medyczny w więziennym szpitalu. Ogórkin odmówił, argumentując, uwaga, że jak na razie nie ma to sensu. Tymczasem Girkinowa wszędzie piszczała, że jej małż w ogóle zaraz kipnie, bo tak bardzo źle się czuje w areszcie. Z perspektywy czasu mogę stwierdzić, że każdy sąd raczej odrzuciłby taką lichą apelację. Dobra, wróćmy do materiału. Warto w tym miejscu podkreślić, że to nie jest tak, że ja mam niezdrowe zainteresowanie swoim chlebodawcą. No dobra, mam. Ale trzeba podkreślić, że również spory odsetek rosyjskich mediów często wspomina o Girkinie. Mimo całej niszowości i skrajności, jest to postać, która ma znaczenie dla rosyjskich mediów i sceny politycznej. O jego perypetiach w więzieniu i problemach ze stanem zdrowia pisały najważniejsze krajowe dzienniki pokroju Komersanta. Jest to ważna postać i jeśli kiedyś będzie w Rosji normalna scena polityczna, parę procent na pewno dostanie. Szczególnie, że co jak co, ale ma gadane. Postaram się przedstawić w tym materiale wszystko, co było ciekawe czy warte uwagi. Zaczynając od 1 września, acz nie będzie to przedstawienie chronologiczne, ponieważ zaczniemy od najświeższej informacji, a mianowicie od listu otwartego, jaki Igor Wsiewołodowicz dzielnie naskrobał, siedząc w celi.
List ukazał się na Telegramie Regińskiej dopiero 8 października, ponieważ, cytując jej wypowiedź, dopiero teraz, po przejściu przez wszystkie gabinety aresztu śledczego, przekazali list Igora Striełkowa. Publikuję go w całości. No i super. Posłuchajmy wszyscy razem. Mój komentarz odnośnie sytuacji strategicznej, 29 września 2023. Powód? Spotkanie WW Putina z Jewkurowem i Troszewym, a także deklaracja Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej o tym, że nie ma w Ministerstwie Obrony jakichkolwiek planów związanych z dalszymi inicjatywami mobilizacyjnymi. Ponadto 1. Bardzo zmniejszona, w porównaniu z przeszłością, pomoc USA w utrzymaniu zdolności bojowej SZU. 2. Zawężenie i zmiana kierunków ataków SZU, przeniesienie wysiłków z obszarów, gdzie strategiczne sukcesy były, teoretycznie, możliwe, kierunki Melitopol, Berdiańsk, Mariupol, na obszary Doniecka i Bachmutu, gdzie, w przypadku sukcesu, można osiągnąć jedynie lokalne zadania operacyjne lub taktyczne, ale sukces może zapewnić możliwości skutecznej propagandy na samej Ukrainie. Sytuacja na froncie na chwilę obecną. Strategiczny ślepy zaułek. Nie można tego nazwać patem, ponieważ obie strony, Federacja Rosyjska i NATO, jeszcze nie wysunęły swoich głównych figur. Ukraina nie jest w stanie odzyskać utraconych terytoriów posiadanymi siłami, podczas gdy Federacja Rosyjska nie jest w stanie oczyścić z SZU terenów DNR, obwodów chersońskiego i zaporoskiego. Działania Federacji Rosyjskiej. Kreml z 99% prawdopodobieństwem podjął decyzję o zamrożeniu wojny do czasu wyborów, czyli do marca 2024 roku. Do wiosny nie zostaną podjęte żadne działania związane ze znacznym wzmocnieniem sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej, które mogłyby poważnie pogorszyć sytuację społeczną, gospodarczą i sytuację wewnątrzpolityczną kraju. Siły zbrojne Federacji Rosyjskiej będą kontynuować obronę strategiczną na plus minus istniejących rubieżach, mając jako jedyne zadanie zapobieganie głębokim przełamaniom lub odczuwalnym sukcesom operacyjnym wroga. Kwestia strategii na kolejną kampanię wiosenno-letnią została odłożona do głębokiej szuflady. Możliwe, że w nadziei na jakieś wydarzenia w obozie wroga, które złagodzą obecne położenie Federacji Rosyjskiej w polityce zagranicznej. Sukces Trumpa i tym podobne. Zakładam, że duży sukces militarny Ukrainy wydaje się teraz niepotrzebny, a nawet, być może, niebezpieczny dla USA, ponieważ może sprowokować Kreml do podniesienia poziomu konfrontacji i podjęcia jakichś zdecydowanych działań w ramach przygotowań do wyeliminowania samej Ukrainy.
A to w dłuższej perspektywie może wpłynąć na sytuację również samych USA, NATO, na co Waszyngton nie jest teraz gotowy. Dlatego logika jest następująca. Będziemy karmić Ukrainę po trochu, nie strasząc Putina, który nadal stosunkowo mocno siedzi na stanowisku i kontroluje sytuację. Zasugerujemy mu, że jesteśmy bliscy poddania Ukrainy i zmęczeni wojną. Kiedy nadejdzie czas, będziemy mogli łatwo zwiększyć dostawy w ciągu kilku tygodni, podczas gdy Rosjanie potrzebują wielu miesięcy przygotowań do ofensywy na pełną skalę. Uważam, że stanowisko USA jest potajemnie, jak i jawnie, lobbowane na Kremlu przez licznych zwolenników pojednania za wszelką cenę, czyli kapitulacji. Ci wszyscy ludzie, którzy pozostają na swoich stanowiskach. Oficjalna propaganda donośnie krzyczy do ludności Federacji Rosyjskiej, że nie będzie żadnych zmian kadrowych przed i po <clears throat> wyborach. A biorąc pod uwagę konserwację obecnej sytuacji, należy się takowych spodziewać. Mówiąc krótko, nigdy. Wnioski. Kreml całkowicie utracił, lub nawet celowo odstąpił, inicjatywę w polityce zagranicznej i czeka na zmianę wiatru, ponieważ pozwala to VIP urzędnikom nie spinać się lub w ogóle nic nie robić, co potrafią robić po mistrzowsku, ponieważ USA i NATO nigdzie się nie spieszą, a opinia tzw. Ukrainy nikogo nie interesuje. Panna lekkich obyczajów została opłacona z góry i nigdzie nie pójdzie. Na najbliższe miesiące, prawdopodobnie na kampanię jesienno-zimową, prognozuję bitwy pozycyjne, bez znaczących zmian w sytuacji strategicznej. Możliwe są pojedyncze operacje po obu stronach w celach propagandowych. W przypadku Rosji idziemy do przodu. Już poprawiliśmy nasze pozycje. Wkrótce zwycięstwo. W przypadku Ukrainy idziemy naprzód, wyzwalamy terytorium, zwycięstwo jest nieuniknione. Wzajemna wymiana uderzeń przeciwko obszarom na tyłach i infrastrukturze będzie kontynuowana i będzie się nasilać. Jej intensywność zależy tylko od skali produkcji amunicji w Federacji Rosyjskiej i tempa otrzymywania jej przez Ukrainę od NATO. Krwawa przepychanka, o której, jako o głównym zagrożeniu ostrzegałem już jesienią 2014, stała się naszą bezalternatywną rzeczywistością. O ile nie wydarzy się cud, prawie nieuchronnie doprowadzi Rosję do katastrofy i rozpadu, całkowitego lub częściowego. Niechęć rosyjskich władz do prawdziwej walki jest zrozumiała i uzasadniona, ponieważ stanowi zagrożenie dla ich władzy, co wyraźnie pokazał tak zwany bunt Prigożyna. Jednak płynięcie z prądem ostatecznie doprowadzi, prawie nieuchronnie, do tego samego godnego ubolewania rezultatu, ale już bez wariantów na stole. I wtedy, wraz z upadkiem państwa, VIP elity stracą nie tylko władzę i pieniądze, ale także życie.
Jeśli nie wszystkie, to bardzo, bardzo wiele z nich. Nawiasem, taki scenariusz oni również kategorycznie odrzucają. W aspekcie wewnątrzpolitycznym przewiduje stopniowy wzrost represji wobec wszystkich tych, którzy nie idą w ślad za partią. Niezależnie od tego, z którego są obozu. Do wyborów będą starali się to ukryć. Po triumfalnym zwycięstwie Putina, nie może być inaczej, są możliwe różne warianty, choć surowej dyktatury również nie należy się spodziewać. Putin w nią nie potrafi. Podobnie jak nie potrafi robić cokolwiek na ponad połowę wymaganego rezultatu. Tekst ten nie uwzględnia całkiem możliwych czarnych łabędzi, które mogą radykalnie zmienić obraz sytuacji w ciągu kilku dni lub nawet godzin, jak to miało miejsce w czerwcu. Został on napisany dobę przed 40 dniami z dnia morderstwa Prigożyna i Utkina. I. W. Girkin i I. Striełkow. 29 września 2023. Warto wspomnieć, że jeden z moderatorów Girkinowego Telegrama napisał w komentarzu, że oto nadszedł czarny łabędź, który na pewno dotrze do Rosji i trzeba się na niego szykować w ramach struktur patriotycznych. Przypominam, tekst został opublikowany 8 października, więc chodzi o sytuację izraelsko-palestyńską. Nie wyjaśnił, w jaki sposób. Aha, sam Igor Wsiewołodowicz nie zabrał jeszcze głosu w sprawie konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Acz najpewniej, jeśli zabierze głos w tej sprawie, powie coś w stylu to nie nasza wojna i nie ma co się pchać w ich sprawy. Jak widzicie, potężny mobilizator może sobie spokojnie pisać listy i nadal jest dość bezczelny w swoich wypowiedziach. Oj, areszt jak na razie niczego go nie nauczył. O swoich warunkach bytowania Igor Iwanowicz opowiedział portalowi News.ru 1 września. Na pytanie, czym się zajmuje przebywając w areszcie, Ogórkin odpowiedział następująco. Jestem przetrzymywany w normalnych warunkach w oddzielnej celi. Jak na razie nie mam współwięźniów. Obecnie otrzymałem i czytam kilka książek z biblioteki drugiego aresztu śledczego. W tej chwili mam na biurku tom Historii Świata oraz Początek Odrodzenia. Plan jest taki, aby konsekwentnie wypożyczać i przeczytać około 40 różnych książek na różne tematy. Głównie o tematyce historycznej, trochę klasyki, wspomnień wojskowych i literatury etnograficznej. W areszcie śledczym jest dość bogata biblioteka, opowiedział Girkin. No cóż mogę powiedzieć? Nie czytasz książek? Nie idę z tobą na debatę piwniczną. Hehehe. Warto również wspomnieć, że mobilizator czyta nie tylko książki, ale również fanmail, który jego żona dzielnie zbiera do kupy, wsadza do jednej dużej koperty i do niego wysyła. Robi w ten sposób, ponieważ jeśli wysłać list z pozdrowieniami do więzienia samodzielnie, jest duże prawdopodobieństwo, że dotrze z dużym opóźnieniem albo wcale.
Może skoro wspomniałam o żonie, to wspomnę również, czym się ona teraz zajmuje. Regińskaja, vel Girkinowa, obecnie organizuje w moskiewskiej Listwie cykliczne spotkania sympatyków Girkineła, w czasie których zbiera pieniążki na adwokata, robi wszelaki merch z hasłem Wolność dla Girkina, a także utrzymuje kontakt z mężem. 26 września podzieliła się z wiernymi fanami informacją, jak wygląda jej rutyna co poniedziałek. Każdy poniedziałek zaczyna się dla mnie tak samo. Wstaję wcześnie rano, paczka dla Igora jest już spakowana poprzedniej nocy. Jedyne, co muszę zrobić, to zabrać torby z żywnością i udać się do aresztu śledczego w Lefortowie. Kilka godzin czekania, wypełniania dokumentów, a potem przekazuję paczkę Igora do okienka, gdzie urzędnik aresztu śledczego dokładnie sprawdza listę. Przesyłka zostaje przekazana Igorowi jeszcze tego samego wieczoru. Oto kilka zdjęć z wczorajszego przekazania. Nie jest łatwo, ale przyzwyczajam się do tego. Wierzę w zwycięstwo prawdy. Zdjęcie oczywiście widzicie na ekranie. Wydaje mi się, że mogę zobaczyć sporo pudełek herbaty, patyczki do uszu, precle i krakersy. Rzuca mi się w oczy tekst: nie jest łatwo, ale się przyzwyczajam. Mam nadzieję, że chodzi jej o to, że nie jest łatwo w sensie psychicznym, że mąż w pierdełku i w ogóle. A nie, że jest ciężko, bo musi rano wstać, wypełnić formularze i przekazać worki do okienka. W sumie tutaj można wspomnieć o Regińskiej kilka dodatkowych słów, ponieważ sama dzieliła się informacjami. 17 września pani Mirosława miała urodzinki, skończyła 30 lat, co oznacza, że jest z rocznika 9-3. Poinformowała o tym wiekopomnym wydarzeniu na Telegramie, załączając widoczne zdjęcie, które niewątpliwie jest o wiele bardziej korzystne niż jej niepozowane fotki. A skoro jesteśmy w temacie prywatności, 1 września jej córka poszła pierwszy raz do szkoły. Poziom nauczania w rosyjskich szkołach jest bardzo słaby. Warunki nauczania są często godne pożałowania, a będzie oczywiście tylko gorzej. Ponieważ w 2024 60% budżetu federalnego Rosji będzie wydawane na wojnę i zbrojenia. Nie zważając na te fakty, jest taka głupia tradycja, która ciągnie się chyba z czasów komuny, że pierwszy 1 września to bardzo ważne wydarzenie, które trzeba traktować z namaszczeniem, ubrać się odświętnie i takie tam. Dlatego też Regińskaja uszczęśliwiła zwolenników wypuszczenia Igora Iwanowicza z ciupy zdjęciami z sześcioletnią córką, która w tym roku poszła do szkoły. To tyle w temacie życia prywatnego, którym w odróżnieniu od Girkina Regińskaja dzieli się chętnie i regularnie. Wracając do procesu, kto pamięta, ten pamięta, kto nie pamięta, temu przypominam, że Girkinowa napisała ten słynny list do Putina, prosząc, żeby największy bohater miru, ruskiego miru, dostał uczciwy proces i żeby pamiętali o jego licznych zasługach przed ojczyzną.
Otóż dostała odpowiedź, w której napisali jej, że oczywiście Girkineł dostanie uczciwy proces. Wszystko odbędzie się zgodnie z literą prawa i kodeksem karnym. Więc pani się nie przejmuje. A tak poza tym to Girkin, jako oskarżony, ma wszystkie prawa, jakie reglamentuje kodeks karny i w ogóle wszystko jest tip-top. Czyli w Rosji prawie wszystko po staremu. Prawie, ponieważ na sam koniec napisali jej, że organy śledcze zbadają postać Igora Girkina, jego zasług oraz nagród, jakie ten posiada, co będzie mieć wpływ na końcowy wyrok. I, cytując list, takim oto sposobem organy śledcze uznają wniosek Regińskiej MS za rozpatrzony, a sprawę za zamkniętą. Magia. Girkinowi pewnie spadł kamień z serca, od ostatecznego wyniku skreślą mu pewnie 3 miesiące i zamiast przysłowiowego roku bez internetu będzie miał zakaz jedynie na okres 9 miesięcy. Czy coś takiego. Jeśli opierać się na jego analityce, którą słyszeliśmy w jego liście na początku, pewnie posiedzi. Albo będzie mieć zakaz postowania swoich przemyśleń w internecie co najmniej do wiosny 2024, kiedy to w Rosji odbędą się te słynne, najuczciwsze na planecie wybory prezydenckie. Choć warto w tym miejscu również nadmienić, że jeden deputowany Dumy, Siergiej Mironow, z frakcji Sprawiedliwa Rosja, wysłał zapytanie do organów śledczych o sensowności przetrzymywania mobilizatora w piwnicy aresztu śledczego. Jak to mówił Jerzy Urban? To jeden. Przejdźmy teraz do zabawnego wątku, jaki pojawił się nie tak dawno temu i o który wielu z Was pytało. Otóż 24 września gruchnęła straszna wiadomość, że ktoś mocno pobił moją dojną krowę na spacerniaku. I tym kimś był jakiś prawicowy radykał. Od razu zaczęto sobie przypominać, że Regińskaja skarżyła się, że Igora Wsiewołodowicza wieźli do sądu na apelację razem ze skazanymi Azowcami. I w ogóle fakt, że Ogórkina pobił jakiś radykalny prawicowiec, oznacza, że rozkaz przyszedł z samej góry. Regińskaja rankiem następnego dnia obaliła te wiadomości, pisząc, że są kłamstwem. Jakieś kanały na Telegramie nabijają sobie oglądalność i jeśli chcecie wiedzieć o warunkach przetrzymywania Igora Iwanowicza, pytajcie się Regińskiej albo Girkinowego adwokata Gadże Alijewa. Z jednej strony uff, a z drugiej pochylmy się na parę chwil nad postacią Gadży Alijewa, ponieważ wbrew pozorom nie jest to byle jaki adwokat z przysłowiowej łapanki. Otóż tutaj jest grubsza, dość ironiczna historia, ponieważ pan Alijew jest znany z tego, że ma doświadczenie w bronieniu klientów w czasie procesów, które można scharakteryzować jako polityczne. A to oznacza, że współpracował z projektem Michaiła Chodorkowskiego albo pisarza Dmitrija Bykowa, który jest opozycjonistą i miał kontakty z teamem Nawalnego.
Niewątpliwie jest to bardzo interesujące, że facet w branży walki o prawa oskarżonych w procesach politycznych broni ludzi, którzy znajdują się po dwóch bardzo przeciwległych stronach barykady. Jeśli kogoś interesuje, ile kosztują usługi takiego adwokata, pani Mirosława przedstawiła rachunki. Żeby nie było, że ona robi ściepy na kolejny zabieg z zakresu medycyny estetycznej, a rzeczywiście zbiera środki na adwokata dla męża. Kwota? Całkiem solidna, szczególnie na rosyjskie realia. 600 tysięcy rubli, 26 tysięcy złotych, czy tam 5800 euro. Rygińska podzieliła się rachunkami, że wpłaciła już połowę. Robimy kolejny skok. To już końcówka i przenosimy się do 28 września, kiedy to Girkin zabrał na szybko głos w sprawie sytuacji w Karabachu. Cytując potężnego piwniczaka. O sytuacji w Karabachu, Arcachu. Interwencja Rosji w przebieg walk na tym etapie nieuchronnie doprowadziłaby do rozgromienia naszego kontyngentu. Rosja nie jest teraz w stanie walczyć na kilku frontach. Zgadzam się również z tezą, że walka za Ormian, zamiast razem z Ormianami, byłaby zarówno głupia, jak i przestępcza wobec narodów Rosji. Jednocześnie nie mogę nie zauważyć, że rosyjskim siłom pokojowym nie udało się zapobiec działaniom wojennym. Wina za to nie leży po stronie wojska. Branie na siebie funkcji imperialnych bez zdolności i chęci do ich faktycznego spełnienia wygląda żałośnie i może prowadzić jedynie do przekleństw ze strony wszystkich walczących stron. Igor Striełkow, 27 września 2023. Cóż, chyba całkiem rozsądnie napisał. Na tym w sumie można by było zakończyć, ale zanim się pożegnamy, oto dwie daty, które są ważne w przypadku potężnego mobilizatora. Pierwsza to 17 października. Wtedy to o 15:45 czasu moskiewskiego odbędzie się kolejna rozprawa związana z apelacją Igora Iwanowicza. Natomiast druga data to oczywiście 18 grudnia, kiedy to ma się odbyć proces z możliwym podjęciem wyroku. Jeśli oczywiście FSB zdoła do tego czasu wykonać wszystkie super niezbędne ekspertyzy związane z analizą zawrotnej liczby dwóch krótkich wypowiedzi na Telegramie. Jeszcze raz podkreślam, mam przeczucie, że sąd może po raz kolejny przesunąć termin rozprawy na wiosnę 2024. Z pozostawieniem Ogórkina, żeby się dalej sobie pokisił w areszcie. Teoretycznie mógłby dać mu wyrok zakazujący korzystania z internetu, ale już były takie przypadki wśród rosyjskich influencerów i wyszło, że nadal swobodnie korzystają z internetu. Jeśli Kreml chce, żeby głośny i bezczelny Girkin siedział cicho, mimo wszystko najlepszą opcją jest trzymać go w areszcie jeszcze parę miesięcy, aż zakończy się kampania prezydencka.
Jest jeszcze opcja, że zwyczajnie go uniewinnią. Kto wie, jeśli Kreml uzna, że okrzepł, uwaga jest skierowana na Izrael, na froncie w miarę stabilnie i w sumie nikogo i niczego już się nie boi, to kto wie, może go wypuszczą. Pożyjemy, zobaczymy. Albo w przypadku Girkina posiedzimy, zobaczymy. Na dzień dzisiejszy Girkin jest już 84 dni w areszcie i no cóż, końca nie widać. A mimo wszystko brakuje go na kanale. Niby pojawił się we wrześniu jakiś super film dokumentalny o nazwie Siła Jednego, który nagrano jeszcze przed dorwaniem go, ale powiem tak, jest to chyba najgorszy materiał z Girkinem, jaki widziałam w życiu. Jest to bardzo głupie wymieszanie krótkich wypowiedzi Girkina, z reguły na jakieś nieżyciowe pytania związane z historią Rosji, czy ogólnikami typu kto to jest dobry dowódca? Na przemian z jakimiś niezbyt związanymi, patetyczno-prymitywnymi fragmentami z jakichś starych radzieckich filmów czy piosenek. Taka trochę kakofonia obrazu i dźwięku. Zero wartości dodanej. No, wyżaliłam się, więc na tym można zakończyć. Mam nadzieję, że miło się słuchało opowieści o pierwszym, najpotężniejszym mobilizatorze planety. Dziękuję i pozdrawiam.